Radio Z.
Tłusty czwartek to dzień, na który czekali wszyscy amatorzy pączków. My znajdujemy się w warszawskim oddziale Jatomi Fitness. Ze mną jest Tomek Polański, trener personalny.
Dzień dobry.
Jak to jest z tymi pączkami?
Jeden pączek to jest około trzysta kalorii, dwieście siedemdziesiąt do trzystu kalorii. Pączek średniej wielkości. Jakby to przełożyć na najprostsze urządzenie aerobowe w klubach fitness, czyli bieżnie, to jest około pół godziny biegania w interwale, żeby spalić taką ilość kalorii.
Mhm. No właśnie,
Czyli dwa pączki, godzinę walczymy na bieżni.
w tajemnicy możemy zdradzić, że idąc tutaj do Jatomi, Milena zjadła po drodze trzy pączki. Ile musi teraz biegać na tej bieżni?
O, gdybyśmy to przełożyli na bieżnię, to mamy półtorej godziny ciężkiej walki na bieżni.
Teraz zeszliśmy z bieżni i przyszliśmy na zupełnie inne urządzenie, które polega zupełnie na czym innym. Jak się korzysta z tego urządzenia?
To jest maszyna zwana Orbitrekiem, a jest to maszyna zaliczana do maszyn aerobowych. Spalić.
No dobra, to kluczowe pytanie. Te trzy pączki, które jeszcze nie spaliła Milena, ile musi tutaj ćwiczyć na tej maszynie, żeby spalić właśnie te trzy pączki, zakładając, że mają około trzystu kalorii?
Mhm. Mhm. Tak grubo na oko, to myślę sobie, że jeżeli tutaj półtorej, to na tej maszynie dwie godziny. Tak wygląda zawodnik po zjedzeniu trzech pączków.
A tak wygląda ciężarek, który ma mu ułatwić zrzucenie tych trzech pączków. Przekazuję w twoje ręce, proszę bardzo. W domu.
Ketle bardzo popularne ostatnio. To nie musi być ciężarek taki, to może być siatka z ziemniakami.
Mhm. Z ziemniakami na przykład, albo z pączkami. No i jak zawsze zapytam, przy okazji kręcenia tego materiału, ile trzeba czasu poświęcić na to, by spalić te trzy pączki?
Myślę, że podobny czas jak na bieżni. Godzinę machania wystarczy?
Widzę, że trzymasz w ręku jakieś taśmy, które na pewno do czegoś służą. Możesz o nich opowiedzieć?
Tak. No my tych taśm użyjemy dzisiaj do walki ze zjedzonymi pączkami. Dobrze, za, za, zapraszamy zawodniczkę.
Czyli jak zwykle, w temacie.
Proszę, podpór przodem. Wsadzimy nogi tutaj w pętelki. Uwaga. Druga noga. I ruch chce.
O, to chyba ciężkie. I ile czasu trzeba?
To nie jest ustalony przez nas scenariusz. <laughs> Nie tak się umawialiśmy.
Czyli teraz Milena sobie leży, ale gdyby, <laughs> gdyby
Jest tak.
Dla mnie bomba.
udało jej się poćwiczyć na tym, ile by musiała czasu spędzić, aby spalić te trzy pączki?
Myślę, że powinna poświęcić na to przynajmniej godzinę czasu.
Jesteśmy w kolejnej strefie, gdzie Milena wykonuje ćwiczenia, które każdy może wykonać w domu, tak naprawdę.
Tak, ćwiczenie, które angażuje bardzo mocno obręcz barkową na boczny akton mięśnia naramiennego. E, angażuje również mięśnie nóg. E, fajne, bardzo wielostawowe ćwiczenie, doskonałe do spalania zjedzonych pączków.
Czyli trzy pączki,
Trzy pączki, trzysta trzydzieści trzy serie wykonanego tego ćwiczenia po dziesięć,
to jakieś trzy cztery godziny.
Jesteśmy już po ćwiczeniach. Moim zdaniem udało Ci się spalić te trzy pączki, ale powiedz nam proszę, które ćwiczenie dla Ciebie było najtrudniejsze?
Według mnie najtrudniejsze ćwiczenie to było to na taśmach T R X, bo wymaga zaangażowania mięśni głębokich brzucha, no i przy okazji też mięśni nóg, więc tak, to, to ćwiczenie było zdecydowanie najtrudniejsze.
Radio Z.